Michał Probierz decyduje się pokazać całemu światu, że ma największe jaja wśród trenerów i decyduje się rozpocząć wojnę nuklearną. Zaskoczony Robert Lewandowski, widząc, że w jego stronę lecą pociski balistyczne, też wciska czerwony przycisk. Wybucha panika.
Piździaków czy kurwa Legia Warszawa?
Środowisko piłkarskie jest przerażone. Po wymianie ognia nad Warszawą unosi się atomowy grzyb.
A teraz pora na odcinek trzeci. Muszę przyznać, że decyzja o tym, aby siedziba Polskiego Związku Piłki Nożnej mieściła się przy ulicy Bitwy Warszawskiej, to był strzał w dziesiątkę. No tylko to nie powinna być ulica Bitwy Warszawskiej 1920, tylko Bitwy Warszawskiej 2025. Wtedy w ogóle by się wszystko zgadzało. W każdym razie jest to bitwa, którą rozpoczął i błyskawicznie przegrał Michał Probierz. W zasadzie do teraz nie wiem, czy on tę rakietę balistyczną wycelował w Lewandowskiego, czy może jednak we własną stopę.
Spróbuj nowości SFD. Kreatyna Allnutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z tobą.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Dołącz do fuksiarz.pl i zgarnij gwarantowane 1060 zł na start. Zwrot w gotówce, freebet za rejestrację i freebet w aplikacji już na Ciebie czekają.
Zero kompromisów, tylko zdrowsze i bielsze zęby. Stopa White On. Po prostu. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl.
To jest chyba najbardziej spektakularne samozaoranie selekcjonera w historii polskiej piłki nożnej. Osobiście podejrzewałem i mówiłem o tym wcześniej, że ja jednak myślałem, że on utrzyma się trochę dłużej na stołku, ponieważ zakładałem, że te nasze fujary jednak wygrają z Finlandią, no ale przegrały. A Michał Probierz ze zwykłego meczu eliminacyjnego zrobił mecz o wszystko i postawił na zwycięstwo Polski, na te fujary, no właśnie wszystko. Powiedzcie sobie sami, pewnie każdy z was kiedyś obstawiał mecze. No ja jestem twarzą jednej z firm bukmacherskich, fuksiarza konkretnie. Czy postawilibyście cały swój dorobek, wszystkie pieniądze, dom, nieruchomości, oszczędności, reputację, wizerunek, wszystko, wszystko na to, że reprezentacja Polski wygra z Finlandią? No nie! Możecie postawić 1000 złotych na to, że reprezentacja Polski wygra z Finlandią.
Jak nie wygra, to trudno, no stracicie 1000 złotych, ale nikt o zdrowych zmysłach nie postawi wszystkiego. A Michał Probierz uznał, a co mi tam, wóz albo przewóz. No i przewóz. Gdyby nie wojna atomowa, którą rozpoczął Michał Probierz. Michał, broń atomowa nie jest od tego, żeby strzelać. Broń atomowa jest od tego, żeby sobie leżała bezpiecznie i żeby straszyć, że można nią strzelać, ale jej się nie używa. Bo jak użyją jej potem dwie strony, to mamy to, co mamy. No zgliszcza mamy. On po prostu by z tymi Finami zagrał sobie i wygrał, przegrał albo zremisował. Wszystko bez większej historii. Potem po meczu mógłby temu Lewandowskiemu odbierać opaskę, zwracać, odbierać, zwracać i tak do września wszystko jedno. To znaczy oczywiście jeśli chodzi o tą ewentualną porażkę z Finami, no to gdybyśmy przegrali, no to dziennikarze tworzyliby te swoje programy pod tytułem czy leci z nami pilot, czy idziemy w dobrym kierunku, czy musi tak być, czy potrzebny jest nowy trener, ale Kulesza by to zbył, zgodnie z prawdą, w sumie argumentem, że do końca eliminacji daleko, nic jeszcze nie jest tak całkiem przegrane. Byłaby to jedna z wielu porażek, nic nadzwyczajnego. Ciągle przegrywamy mecze, to po prostu byłby kolejny przegrany mecz do kolekcji. Natomiast sam Michał Probierz doprowadził do sytuacji, w której nie grał o 3 punkty, tylko o życie. Z perspektywy czasu to naprawdę zdumiewające, jak można sobie samemu skomplikować sprawy. Całe ciśnienie, z którym w tym momencie musiał sobie radzić Probierz, wygenerował nie kto inny jak Probierz. I teraz sam zrezygnował z pracy, no bo już musiał. Wszystko zrobił sobie sam. No i z pomocą fujar. To znaczy, czy zrezygnował, to też już tak do końca się nie dowiemy, czy to była jego decyzja, czy po prostu dostał arcymocną sugestię, weź Michał, zrezygnuj, to będzie się wszystkim bardziej opłacało, finansowo tobie też. Nie wiemy tego i nie ma to już większego znaczenia. Spokojnie możemy przyjąć ten lepszy, bardziej korzystny wariant dla byłego już selekcjonera i uznać, że zrezygnował sam, a więc jednak wziął odpowiedzialność za ten cały bałagan, którego narobił. I to jest najlepsze, co mógł zrobić w tej sytuacji. To dość smutne, że facet starał się, myślę, że się bardzo starał, że się nawet obsesyjnie starał i że mu naprawdę strasznie zależało. No bardziej mu zależało niż mnie czy tobie, drogi widzu. No na pewno mu bardziej niż nam zależało. A na sam koniec najbardziej chwalony jest za to, że zrezygnował z pracy. Co zostaje po Probierzu? W sumie to poza bałaganem do posprzątania to nic, ale też pytanie, czego się spodziewaliśmy innego i czy tak naprawdę po kimkolwiek coś by zostało. Czy Michał Probierz był otwarty na nowe twarze w reprezentacji? No był. Czy bał się dawać szansę młodym zawodnikom? No nie bał się. Czasami to wręcz wpychał ich Kolanem do składu, żeby sobie zagrali, żeby wszyscy go chwalili, Michała właśnie, że daje szansę. Więc próbował. Jak poprzedniego selekcjonera krytykowano za to, że jest zbyt zachowawczy i że gra brzydko, to Michał Probierz chciał na siłę pokazać, że my możemy być odważni i atrakcyjni. I wtedy nawet niektórzy bili brawo. Starał się przypodobać, wam wszystkim się starał przypodobać. Robił wszystko, żebyście go pochwalili. A że mu nie wyszło, koniec końców z tą grupą ludzi nikomu nic wiecznie nie wychodzi. To nie jest tak przecież, że Michał Probierz odpalił ze 30 zawodników, za którymi my tęsknimy teraz. To też nie miał kogo nawet odpalać, tak jak nie ma kogo wystawiać i też nie ma z czego czerpać niżej. No, reprezentacja Polski lat 21 dopiero co przegrała z Gruzją, a trener tej reprezentacji dla 21 jeszcze przed turniejem powiedział, że w zasadzie to my przegramy z tą Gruzją. To znaczy nas na ostatnim miejscu w tej grupie już widział od początku i liczył na jakieś niespodzianki. W pierwszej reprezentacji, jak już mówiłem wcześniej, mamy fujary, które dodatkowo się okazały mentalnymi lamusami, a w W21 mamy fujary, a czy lamusy, no to jeszcze tego nie zweryfikowaliśmy na pewno, więc zostawmy. Teraz trwają poszukiwania człowieka, który będzie winny stanu polskiej piłki za 2 lata. Myślę, że padnie na kogoś mocno forowanego przez media, bo to jest taki stały cykl w polskim futbolu. To znaczy naprzemiennie trenera wybiera autorsko prezes PZPN i dziennikarze. Jak się nie sprawdzi ten wymyślony przez prezesa PZPN, to potem prezes PZPN macha ręką i mówi, dobra, żeby się odczepili, teraz zatrudnię tego, którego chcą dziennikarze. Potem oczywiście nie sprawdza się ten, którego chcieli dziennikarze, więc prezes PZPN mówi, dziennikarze mieli swoją szansę, źle wybrali, teraz ja będę wybierał. No więc, żeby zachować ten cykl, teraz wybiorą dziennikarze, czyli ten, o kim się najwięcej w ostatnim czasie będzie pisać, mówić i kogo się będzie chwalić, no to ten zostanie selekcjonerem. Więc zobaczymy, kto to będzie. Skoro pora na dziennikarzy, no to rosną szanse notowania Jana Urbana, bo o nim się ostatnio mówi najgłośniej. Akurat nie ma pracy, w poprzedniej pracy poszło mu nieźle. No i jest uśmiechnięty, a Probierz się nie uśmiechał, więc jakaś odmiana. No i był bardzo dobrym piłkarzem, więc być może dogada się z innym bardzo dobrym piłkarzem. Wiadomo, że chodzi o Lewandowskiego. Chociaż w Górniku się nie dogadywał z innym bardzo dobrym piłkarzem, czyli Podolskim, no ale o tym na razie, żeby tam generalnie nie psuć nastroju. Gdy Probierz zostawał selekcjonerem, to jego konkurentem był Marek Papszun. Od tamtej pory Marek Papszun dobrze sobie radzi w Rakowie. No dobra, nie zdobył Mistrzostwa Polski, ale jednak zdobył wicemistrzostwo i o to mistrzostwo walczył do końca. Dziwnym trafem teraz nikt go na selekcjonera nie pcha.
Zastanawiam się sam, co się w ogóle zmieniło w postrzeganiu Marka Papszuna, że wtedy mógł być selekcjonerem, zdaniem wielu powinien, a teraz już w ogóle nie jest nawet rozpatrywany. Gdzieś tu widzę brak konsekwencji. Nie twierdzę, że powinien być selekcjonerem. Twierdzę, że skoro wtedy uważano, że wiele za nim przemawia, to nie rozumiem, dlaczego to wszystko za nim przestało przemawiać. No ale to już mądrzejsze głowy muszą to przeanalizować. Natomiast skoro w zwalnianie trenerów na poważnie zaangażowaliśmy Roberta Lewandowskiego i jest to jego taka w zasadzie druga praca, że dorabia jeszcze w dziale HR, no to może zaangażujmy go także do zatrudniania trenerów. Skoro Lewandowski może zwalniać selekcjonerów, to porzućmy te bajki o tym, że piłkarz nie może, nie będzie wybierał sobie przełożonego, nie będzie wybierał trenera, bo nie od tego jest. No trochę widać od tego jest, trochę konsekwencji zachowajmy. Dlatego apeluję, Robert Lewandowski powinien być konsultantem, powinien być informowany o nowych pomysłach Cezarego Kuleszy. A jeśli jest obrażony na Cezarego Kuleszę i nie chce z nim rozmawiać, to niech chociaż Kulesza mu WhatsAppem wysyła nazwisko, a Robert Lewandowski niech daje łapkę w górę albo w dół pod tymi nazwiskami. No chociaż tak się dowiedzmy. Wyślijmy mu wiadomość o treści Jan Urban i niech da lajka albo dislajka. No, żebyśmy nie tracili czasu na rozwiązanie, z którego potem i tak będziemy się musieli wyplątywać. Teraz pytanie, w jakiej roli do kadry wróci sam Lewandowski? Jeśli wróci jako kapitan, to Piotr Zieliński wyjdzie na pośmiewisko wyjdzie. I chyba polska piłka nie potrzebuje tego, żeby jeszcze Piotr Zieliński został zmemowany na resztę swojego życia. Oszczędźmy chłopa. Aż mi go żal. Nie to, że jakoś bardzo żal, ale trochę mi go żal. Oszczędźmy go. No ale to jest pewien rodzaj testu. Czy Robert Lewandowski będzie potrafił dla dobra Zielińskiego zostać kapitanem bez opaski? Czy jest w nim jakakolwiek refleksja po tym całym zamieszaniu, którego wprost nie wywołał, ale za które jednak był współodpowiedzialny? Mówiąc krótko, czy duma pozwoli mu zrobić krok w tył na rzecz kumpla z kadry, który jest tyle, tyle od zostania totalnym pośmiewiskiem? Tym odcinkiem kończymy serial Probierz kontra Lewandowski, natomiast już nadchodzi sezon drugi, czyli ktoś tam kontra Lewandowski. Nie wiem, Urban kontra Lewandowski, Papszun kontra Lewandowski, Magiera kontra Lewandowski, no bo koniec końców to zawsze jest serial ktoś tam kontra Lewandowski. Bądźcie czujni, serial ruszy niedługo. Zdjęcia do nowego sezonu ruszą już niedługo. Jak widzicie, przede mną mój stały straganik. Co to dzisiaj mamy? Mamy chrupki od SFD bez dodatkowego cukru, no i kreatynę od SFD. Mamy od XTB Co? Oczywiście kubeczek, bo on Was odsyła do linku w opisie, gdzie możecie poczytać o tym, jak pooszczędzać pieniądze i jak między innymi założyć konto emerytalne IKE w XTB. Mamy wreszcie Kuchnię Wikinga, sponsor reprezentacji Polski, no i sponsor kanału Zero, największy catering dietetyczny w Polsce. Do 16 czerwca trwa specjalna promocja, 25% zniżki na nasze hasło. 45 zł za 5 posiłków dziennie. Przecież to jest naprawdę, naprawdę taniocha. Zachęcam do zamówienia. No i Zen.com to jest nasz nowy sponsor, z którym będziemy robić odjechane akcje w najbliższym czasie. Pamiętajcie, że możecie podpiąć swoją obecną kartę bankową do Zen.com i płacąc zarabiacie na każdym zakupie, przedłużacie sobie gwarancję na 2 lata bez dodatkowych kosztów i macie dostęp do najwyższych cashbacków na rynku. Nie musicie zmieniać banku, żeby korzystać z usług Zen.com. Dziękuję.
Spróbuj nowości SFD. Kreatyna Allnutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z tobą.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Dołącz do fuksiarz.pl i zgarnij gwarantowane 1060 zł na start. Zwrot w gotówce, freebet za rejestrację i freebet w aplikacji. Już na Ciebie czekają.
Zero kompromisów, tylko zdrowsze i bielsze zęby. Stopa White On. Po prostu. Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.